Osaczeni korzeniami zaczynamy wędrówkę. No cześć. Dzisiaj wybraliśmy się na zaległą wycieczkę brzegiem Brdy w Smukale. Chcemy zrobić pętelkę. Pętelkę. Chcemy zrobić pętelkę. Jesteśmy po prawej stronie Brdy. Tam widzicie drugi brzeg. Za jakiś czas będziemy tamtą stroną wracać. Do przejścia, nie wiem, mamy razem z dziesięć kilometrów. Może mniej, może więcej. A wyprawa zaległa, bo już od dłuższego czasu planowaliśmy i jak to z planowaniem? Jak coś zaplanujesz, to życie wszystkie plany weryfikuje i zmienia. No i teraz tak. Mamy do przejścia cztery tysiące sto dwanaście metrów, yy, kilometrów na biegun północny. Wolałbym, żeby to były metry, byśmy bliżej trochę mniej. No ale, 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 ale. Śmigamy. Póki co idziemy szlakiem żółtym. Ładnie to wszystko wycięli. Ale tak szczerze mówiąc, szlaki jako takie nas nie interesują, bo po prostu chcemy się trzymać jak najbliżej koryta rzeki. Co z tego wyjdzie, to się okaże. Idziemy. To miejsce na jednym filmiku już Wam pokazywałem. Śmiałem się, że można zabrać żelazko do lasu, maszynkę na, na, na prąd, bo jest panel, który wisi na słupie energetycznym. Teraz pytanie, co on zasila? Czy linię wysokiego napięcia, czy to jest tylko taka ozdoba? Szlak wygląda całkiem ciekawie. Malowniczo bym powiedział. Chodzi się takimi trochę chaszczami. Zresztą, jak już wspomniałem, jakiś czas temu tutaj byliśmy. Na kawie kawusi, orzechowej najlepszej. I raz mi się zdarzyło tym szlakiem jechać na rowerze. To było jakiś czas temu, kiedy to jeszcze kolana pozwalały na takie wyprawy. Tu mi żona coś pokazuje. Spróchniały kawałek drzewa. Coś go obżarło. No i lecimy dalej. Po drodze czekają nas punkty widokowe. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Natomiast po drugiej stronie, a jeszcze wam nie powiem. To będzie dla mnie też niespodzianka, bo w tamtym miejscu mnie jeszcze nie było.
Dzicz. Moja żona i Brda. No i niewątpliwa atrakcja na szlaku. Sami popatrzcie. Od razu się zrobiło miło i przyjemnie. Mały dołek i już zaraz śmietnisko z niego zrobili. Butelki, plastiki, krzesełka. Do wyboru, do koloru. Nawet chyba kawałek ogrodzenia. Patrzcie, jakie piękne bagniska, gdzieś tu skądś woda wysiąka. A skoro tak, to można by się jej napić. Powinna być w porządku, zdrowa. A przed chwilą nam yy, dwa koziołki przeleciały drogę. Może uda się je nagrać, bo szły w stronę, yy, w stronę Brdy. A z krzaków chwilę wcześniej wypłoszyliśmy jakiegoś zwierzaka z kopytami i to taki dosyć ciężki, więc może, w co raczej wątpię, ale może to był jeleń. A teraz cicho. Patrzcie, jaki klimat. Zwalone drzewo zrobiło tu robotę. Fajnie to wygląda, ale zaraz wam pokażę jeszcze bardziej klimatyczną rzecz. Du, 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 du. Jedna i druga. I już się rozglądam, czy widać następne, ale nie. Ładnie? Pewnie, że ładnie. Brda sobie niby leniwie płynie, ale ona wcale taka leniwa nie jest, jak się wydaje. Oś! Nie zabij się. Trochę z górki, trochę pod górkę. To co prawda nie na moje kolana, ale tutaj wielkiego dramatu nie ma. Tyle to sobie jeszcze poradzę. Najwyżej jutro będę zdychał z bólu. Słuchajcie.
Aha, widzę, gałąź jest zwalona i się ociera. Niebezpieczne miejsce. Lecimy. I jakieś takie wąwozy też mamy na szlaku. Oj, będę to przeklinał. Będę przeklinał. No i teraz jesteśmy na trochę zarośniętym punkcie widokowym. W tle widać most, który prowadzi do Bożenkowa. Ale zerknijcie tu. Jaka przepaść. Jesteście trochę na powiększeniu, zmniejszam. No i tak to właśnie wygląda.
A to
Ten punkt widokowy. Super. Eh, stąd widoczek podobny, ale punkt inny.
słabo widać.
Ładnie. Niestety teraz nas czeka najgorszy fragment tej drogi, czyli przeprawa przez most na drugą stronę Brdy, gdzie będziemy kontynuować naszą leśną wycieczkę. Zaraz dojdziemy do mostu. A przeprawa jest o tyle zła, że tu nie ma niestety pobocza dla pieszych. Ale damy radę. W tamtą stronę jak pójdziemy, będzie przystań dla kajakarzy kawałek dalej. Z wiatą miejscem ogniskowym. Ale tam zawsze jest bardzo dużo ludzi. A z tamtej strony, tam gdzie ten piach widać, chociaż nie widać, przed chwilą byliśmy. No to trafiliśmy na szlakowskaz. Teraz pójdziemy szlakiem niebieskim. Ile się da, a ile się da, zobaczymy. Tej strony niestety nie znam.
To poznasz.
Idę po raz pierwszy. Zresztą moja żona też. A gdzie dojdziemy, tam będziemy i tyle. Ahoj przygoda, jak to mówią wysokogórscy marynarze. No i mamy pierwszą przeszkodę. Na szczęście niezbyt dramatyczną.
Ale schylać się trzeba. Haha, fajnie. A w tym oto miejscu robimy sobie małą przerwę. Napić się, skarpety, gacie podciągnąć i można lecieć dalej.
Przeszliśmy około sześć siedem kilometrów.
O, słyszeliście, sześć siedem kilometrów. No zobaczymy, ile to wyjdzie na końcu. Tak jest. Po krótkiej przerwie jeszcze wam się pochwalę. Na razie tyle, ale już coś jest. No i zaraz trochę asfaltem. Natrafiliśmy po drodze przy ogródkach działkowych na plac zabaw. Wiecie co? To jest P R L-owski sprzęt. Sam na takim sprzęcie za dzieciaka się bujałem, skakałem, hasałem. No normalnie szok. Kawał starej historii. Jeszcze raz zobaczcie, takie, takie wynalazki. No ekstra. Ale wspomnienia. I tak sobie idąc, doszliśmy na kemping Janowo. Na szlaku Brdy. Telefon oflagowany, czyli coś, jakieś życie tutaj jest. No dobra, wejdę, zapytam. No tak, mamy październik, jest poza sezonem. Yy, trzeba płacić dychę za wejście, więc ja nie będę tutaj płacił, idziemy dalej. A tam w tle widać wioskę indiańską, która no chyba też już nie istnieje. Taka miała być atrakcja. A proszę bardzo. Czarno na białym. Osoba piętnaście, samochód dziesięć, pies chyba zero. Nie dotyczy wczasowiczów. E, ośrodek pamięta też czasy P R L u i z tego, co o nim słyszałem, no to niestety jest w stanie no słabiutkim, słabiutkim delikatnie ujmując. Także myślę, nic tu po nas. Czas w las, drogę dalszą. Idąc w kierunku Brdy, omijamy ten cały ośrodek i z tej strony udało się podejść do tych wigwamów, które są tylko patykami. No tak to wygląda. Wielka wioska indiańska. No spodziewałem się czegoś więcej, bo słyszałem o tym miejscu. No ale to chyba już wszystko umarło. Zresztą tak jak i ten cały ośrodek niedługo się zawali, zgnije, zbutwieje i będzie koniec. I w dole Brda. A przed nami Bela. Trzeba się skłonić Leszemu.
I nie podskakiwać, tylko ładnie grzecznie przejść. Bo się leży, zdenerwuje. No to doszliśmy do dzikiej plaży nad Brdą. Plaża ta, o fajnie. Plaża ta jest coraz częściej pokazywana w internetach tutaj, bym powiedział raczej tak lokalnie, zachwalana, że mało ludzi, że ładne miejsce i tak dalej. No niestety, jak będą tak zachwalać, to mało ludzi to już nie będzie. Drogi do niej już prowadzą, także straci niebawem pewnie swój urok, zginie w tonach śmieci. I tak ona sobie wygląda z tej strony. Całkiem spora plażyczka, ale zejście, no słabe. No niestety ja się nie będę pchał. A w tym oto malowniczym miejscu, bo wygląda tu całkiem sympatycznie, robimy sobie przerwę obiadową. O, tak to się prezentuje. Nawet grzyby są niejadalne. Znaczy wszystkie grzyby są jadalne, niektóre tylko raz. I tutaj w takim klimacie będzie obiad.
Nagrywaj już.
Nikt mu nic nie powie, że z liściem na głowie. No a kto? <laughs> Ojej, no chodź tu bliżej. Dzisiaj na obiad mamy klopsiki w sosie grzybowym, ale chcę wam pokazać mój stary otwieracz. Już trochę pordzewiały, ale nadal działa wyśmienicie. Taka to atrakcja. Takie to klopsy. Z makaronem będą. Pychota. I w tym momencie wydarzył się wypadek. To znaczy taki bardziej incydent w sumie. A konkretnie rzecz biorąc, w trakcie nagrywania musiałem gdzieś przełączyć paluchem z opcji wideo na opcję foto i zamiast nagrywać zrobiłem całe dwa zdjęcia. No śliczne zdjęcia, piękne, cudowne, właśnie je widzicie. No tak to się niestety kończy, gdy człowiek jest nieuważny. Słuchajcie, szlak bardzo fajny, szlak. Droga, którą szliśmy szlakami, no bo tak było, no raczej nas nie do końca te szlaki interesowały. Wyznaczyłem sobie swój szlak, czyli taki wiecie, no po mojemu. Jak to ja muszę zawsze coś zrobić na przekór innym, chcę zobaczyć coś innego, no i dlatego tak właśnie wyszło, jak wyszło.
Trasa nam wyniosła trzynaście kilometrów z jakimś tam hakiem. Było bardzo miło i przyjemnie, piękne widoki. No w ogóle uroczy, uroczy to zakątek przy tej naszej Brdzie. I na tym kończę ten film. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie ochotę zasubskrybować, zalajkować czy komentować, zapraszam. Pozdrawiam serdecznie.